Robiliśmy zabieg ekwilibracji u pacjenta, który miał przeszkody w okluzji, w artykulacji, czyli w zgryzie i który niszczył sobie z tego powodu zęby. Ten zabieg wyrównuje pracę mięśni i powoduje to, że pacjenci nie mają już takiej tendencji do niszczenia sobie zębów. Ja będę stukał w ten sposób i będę pytał prawo, lewo czy równo. A pan po prostu będzie mi odpowiadał. Prawo, lewo, równo.
Prawo?
Dobra, to teraz przechodzimy na prawą. Zaciskamy, otwieramy. Teraz doszlifowujemy te też wczesne kontakty, które są uwidocznione po tej na zębach przez kalkę. Tylko po tej stronie, która przeszkadza na razie.
Może trochę lewo, ale tak.
Lewo. No to załóżmy kalkę na lewo, do samego końca. I stukamy. Zaciskamy, otwieramy i nie zamykamy. Jest równo?
Tak mi się wydaje, no.
Dobra, to teraz poproszę kalkę. Mamy koniec ekwilibracji centralnej relacji. Zagryzamy. Szorujemy w moją stronę tylko.
Mhm.
Do mnie. Moją, ale obszerniej. Bardziej. Jeszcze szerzej. Jeszcze szerzej. Tylko w moją stronę. Mhm. Otwieramy. Dobrze. I teraz prowadzenia wyrównamy. O, przeszło?
Mhm.
Dobra. To rzeczywiście przeszkadzała ta płyta. Dobra, to teraz polerujemy. No, super. To wszystko. Powinien być większy komfort teraz, nie? W tym gryzieniu.
Jest.
Jest, nie?
Mhm.
Taki, taki, takie subiektywne odczucie powinno być.
No jest tak, taki no.
Super. To dzięki.